Dorożała! Musi odejść! Dorożała, wychodź! Tchórz! Tchórz Dorożała! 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 Tchórz Dorożała!
Cześć, Paweł Budzyński, Wspólna Sprawa. Jesteśmy pod Ministerstwem Klimatu i Środowiska przeciwko polityce naszego panującego od niedawna ministra Mikołaja Dorożały, który odpowiada za leśnictwo i łowiectwo, który w swoim panowaniu zasłynął w zasadzie najgorszymi głupotami, jakie można próbować wdrażać w życie, które godzą przede wszystkim w myśliwych, ale uderzają również w rolnictwo. Zacznijmy od tych postulatów, które pojawiły się właśnie w ubiegłym tygodniu w sieci i to zaproponowane przez właśnie Mikołaja Dorożałę, czyli kwestia ptaków. Cała Warszawa, całe Ministerstwo Rolnictwa skupia się na ograniczaniu listy gatunków łownych, w szczególności chodzi o ptaki. Ptaki są największym problemem dzisiaj łowiectwa i to spędza sen z powiek ministerstwu. Co ciekawe, od bodajże półtora roku w ministerstwie leży projekt poszerzenia odpowiedzialności ministerstwa, odpowiedzialności szkodowej na ptaki. Dzisiaj każdy rolnik nie może się domagać żadnego odszkodowania za szkody wyrządzone przez ptaki na polach. Tak samo jest, taki sam problem jest w gospodarstwach rybackich, gdzie kormorany również nikt nie odpowiada. Oni chcą ograniczać, oni chcą ograniczać polowania na ptaki, uważają, że jest to jakiś ogromny problem, gdzie my raportujemy, średnio statystyczny myśliwy zabija zero przecinek siedem ptaka na rok. I to jest według ministerstwa ogromna, ogromny problem, gdzie dzisiaj my postulujemy, żeby tą listę poszerzać, a nie ograniczać. Tym bardziej, że większość z tych ptaków, które według ministerstwa są tutaj zagrożone, nie, nie gniazduje w Polsce, albo w drugą stronę, kiedy przelatują nad zachodnią Europą, tam są dziesiątkowane przez Francuzów, przez Niemców, a w Polsce to jest tak naprawdę margines. Kolejna rzecz to próba rozbicia myśliwych poprzez ograniczenie ich liczebności badaniami. Te badania można by dyskutować, czy są potrzebne, czy nie są potrzebne, badania lekarskie oczywiście, ale nikt nie mówi głośno o tym, że myśliwi przechodzą badania, przechodzą badania okulistyczne, psychologiczne. Każdy posiadacz broni musi takie badania mieć. I co ciekawe, Panowie z ministerstwa twierdzą, że myśliwi są badani tylko raz. To nieprawda. Myśliwy, kiedy chce sobie dokupić kolejną jednostkę broni, poszerzyć, roz, poszerzyć ilość swoich jednostek broni, musi zrobić kolejny, kolejny raz te badania. A całość tego, tej polityki związanej z, z łowiectwem to jest właśnie przede wszystkim ograniczenie, ukierunkowanie na ochronę za wszelką cenę i na drugi plan schodzi człowiek, a co za tym idzie? I rolnictwo, rybołówstwo i wszelka hodowla. A największym problemem dzisiaj, moim zdaniem, łowiectwa jest A S F, z którym w żaden sposób nie radzi sobie ministerstwo. W ogóle ten temat jest marginalizowany, niewiele się tam dzieje. To można powiedzieć, Ministerstwo Rolnictwa dzisiaj wiedzie prym właśnie w tej walce, to oni wyciągają rękę. Ministerstwo Klimatu i Środowiska zarządzające łowiectwem nie robi w tym zakresie nic. Na ostatnim spotkaniu tydzień temu w zasadzie oni sugerowali, żeby ograniczyć przede wszystkim pozyskanie dzika, a z drugiej strony ograniczyć wypłatę środków na pozyskanie dzików, czyli zaostrzał sanitarny na dziki. Więc te pomysły w sposób bezpośredni uderzą w rolników. Dzisiaj, gdzie Wielkopolska już stoi w ogniu A S F-owym, nikt nad tym nie panuje, nikt nie przykłada starań, a każde ograniczanie dzisiaj łowiectwa będzie skutkowało rozprzestrzenianiem się tej choroby. To chyba tyle, co można powiedzieć i uważam, że rolnicy w pewnym momencie też bardzo mocno to odczują i myślę, że znowu będziemy musieli stanąć ramię w ramię, bronić tych naszych pól, lasów, żeby te pomysły, które są kreowane w Warszawie, nie doszły do skutku. To tyle z mojej strony. Dzięki.
Jerzy Wachowiak, lat siedemdziesiąt cztery, myśliwy, rolnik, bo własną ziemię też mam, także łączę te dwie działalności i rozumiem łowiectwo i rozumiem rolnictwo. I między innymi trzeba uwzględnić trzy elementy, które w przyrodzie są. Rolnik, leśnik, myśliwy. Te trzy grupy społeczne mają najwięcej do możliwości prowadzenia działalności pozytywnej, żeby tą przyrodę naszą jakoś jeszcze utrzymać, która by była do następnych pokoleń. Bo jeżeli ten łańcuch tych trzech organizacji naruszymy, to na pewno nie będziemy mówili o tej przyrodzie, jaką my znamy. A mam siedemdziesiąt cztery lata. pięćdziesiąt lat temu zaczynałem być myśliwy i patrzę to z perspektywy swoich lat bytności w Polskim Związku i widzę, że to, co teraz jest, to po prostu odchodzi od jakiegoś zdrowego rozsądku, gdzie człowiek myślący o przyrodzie nie wyciąga żadnych wniosków takich, jakie powinny być. Czyli z tego należy wyciągnąć wniosek, że ci, którzy powinni dobrze myśleć, źle myślą o łowiectwie, o przyrodzie. Najważniejsze to tak, zabronienie myśliwym polowania w soboty i w niedzielę. Kiedy oni mają polować? Chcą zabronić nam polowania na ptaki. To jest Ograniczono nam już udział naszych dzieci i wnuków w polowaniach. Nie mogą mieć mniej niż osiemnaście lat. To jak mamy przekazywać naszą tradycję i nasze wartości następnym pokoleniom? Chyba chodzi o to, żeby nas stało się mniej, bo do tej pory jest sto, około stu trzydziestu tysięcy myśliwych w Polskim Związku Łowieckim, ale przybywanie młodego pokolenia jest coraz mniejsze i to jest cały problem, żeby te młode pokolenie wdrożyć do tego, do tych wartości, które my wyznawaliśmy. I tu mam takie, takie pismo e, dla myśliwych brać Łowiecka. I niedawno zorganizowaliśmy taką mszę za e, duszę e, naszych kolegów, którzy już wcześniej odeszli. Było to w klasztorze w Woźnikach niedaleko Grodziska Wielkopolskiego i takie motto. Czym jest łowiectwo? To szacunek do przyrody, kultury, tradycji oraz pamięć dla wielu pokoleń naszych kolegów, którzy pokazali nam to wszystko, co nas łączy. Być myśliwym to znaczy być dumnym z tego, kim się jest coraz, e, oraz e, kim być na, byli nasi przodkowie. Nie trzeba mieć małej wyobraźni, żeby stwierdzić, że jeżeli się zakaże polowań, na przykład na dziki, to rolnictwo poniesie takie duże straty, bo e, dzika zwierzyna będzie robiła szkody. I kto będzie regulował tą populację? E, argumenty, że przyroda sama się reguluje, nie. Myśmy już tak zmienili środowisko, że nie jesteśmy już w stanie zostawić tego własnemu działaniu, własnej przyrodzie. Musimy ingerować, ale w sposób mądry, a nie taki jak to Ministerstwo Środowiska, które reprezentuje.
Dzień dobry, nazywam się Paweł Robak, jestem z centralnej Polski. Dzisiaj środowisko myśliwych, leśników spotyka się znów pod Ministerstwem Środowiska z uwagi na niezgodę na ograniczenia w zakresie polowań dla wieloletniej tradycji łowieckiej, dla polowań na ptactwo, a ptactwo zaczynają małymi kroczkami wprowadzać przepisy, zaczynają od gatunków rzadkich, ale na tym się nie skończy. Wiele gatunków ptaków, między innymi gęsi, potrafi wyrządzać bardzo duże szkody w uprawach i jesteśmy tutaj, żeby dbać, dbać zarówno o zrównoważone zasady gospodarki łowieckiej, ale również, żeby odpowiednio chronić pozostałe sektory, takie jak między innymi rolnictwo, i żebyśmy wszyscy mogli współ, współżyć. <clears throat> Jeśli chodzi o dzisiejsze spotkanie, zebrali się tutaj prawdziwi ekolodzy. To myśliwi, to leśnicy, to rolnicy. Po zachowaniu ministerstwa i osób decyzyjnych wynika, że ich działania mają charakter aktywistów. Są oderwane od rzeczywistości i praktyk związanych z życiem natury i z życiem gospodarczym w sektorach związanych z rolnictwem, leśnictwem oraz łowiectwem. Te trzy obszary są ze sobą powiązane i nasze środowisko nie wyraża zgody na takie działania ze strony ministerstwa.
Wróciło łowiectwo w ręce osób kompetentnych, ludzi, którzy zajmują się tym od setek lat. Ludzi, którzy zjedli na tym zęby, którzy na tym się znają. Tutaj ja rozumiem, można nie czuć, ale brak czucia nie oznacza nietolerancji. My nie mamy nic do wegetarian, do, we, do wegan. Jedzcie co chcecie, ale dajcie nam święty spokój. My też wiem, wiemy, co dla nas dobre. Słuchajcie, to jest najwyższa pora, żeby po dziewięciu miesiącach nieudanego zarządzania resortem środowiska ta część została po prostu przekazana w ręce osoby, która będzie się na tym znała, która będzie szanowała, będzie rozmawiała z nami. Bo my się tu gromadzimy przede wszystkim po to, żeby rozmawiać, żeby pokazać, że my też mamy argumenty merytoryczne. Ale co to za dyskusja, w której tylko jedna strona zabiera głos, która nie dopuszcza drugiej do rozmów, która szerzy przy tym nienawiść, która przygotowuje od razu działania, które miałyby zdezawuować, zdyskredytować naszą stronę. To bez sensu, tak się nie rozmawia, to jest brak szacunku do obywateli i dlatego właśnie Dorożała musi odejść.